Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Piotrek i w dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć może temat nie, nie ściśle związany z tematyką, e, którą ja poruszam na tym kanale, jednakże nie jest tak e, i za chwilę się przekonacie o tym dlaczego. A więc dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam o chodzeniu. I dlaczego chodzenie? Ponieważ chodzenie jest to jedna z dwóch najbardziej naturalnych dla nas rzeczy. Oczywiście drugą z nich jest oddychanie. Na świecie chodzi około dziewięćdziesiąt siedem przecinek osiem procent ludzi. Oczywiście ci, co nie mogą, no to ci, którzy są chorzy lub na, na, na wózku lub, lub przykuci do łóżka, no to oni nie, ale generalnie reszta ludzi chodzi. Chodzimy do pracy, czy, czy tam chodzimy do, do sklepu na zakupy i, i, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast dlaczego chodzenie jest ważne? Bo po pierwsze, jest to, tak jak powiedziałem, jedna z dwóch najbardziej naturalnych naszych czynności. Po drugie, nasze życie, jakie dzisiaj mamy, ono nas e, jednak powoduje to, że jesteśmy jednak e, społeczeństwem, które się mało rusza. Siedzimy w samochodzie, jadąc do pracy, siedzimy w pracy, siedzimy w domu przed komputerem, przed telewizorem, więc dużo mamy mniej ruchu niż nasi przodkowie. No i w związku z tym, yy, że brakuje nam tego ruchu, większość ludzi dzisiaj umiera z dwóch powodów. Albo choroby układu krążenia i serca, albo rak. I to właśnie wynika z tego, że no, jedzenie tutaj też ma wpływ, ale brak ruchu. I dlaczego tak się dzieje? Ponieważ my mamy w sobie oczywiście układ krwionośny, gdzie krew jest pompowana przez, przez serce i mamy również układ limfatyczny, tylko że limfy nic nie pompuje. I tutaj właśnie jest ten problem. Żeby limfa była pompowana, właśnie należy chodzić, ponieważ limfę najlepiej pompują łydki, a łydki pracują, kiedy chodzimy. Oczywiście można też na przykład robić ćwiczenia typu wspięcia na palce, no ale raczej chyba mało kto będzie zdecydowany, żeby robić takie ćwiczenie przez godzinę, no bo, no bo to po prostu jest i nudne i, no i też chyba niemożliwe fizycznie, żeby tyle czasu jedno ćwiczenie wykonywać. Nie wiem, nie próbowałem, ale może znajdą się ochotnicy. Jednakże, tak jak powiedziałem, chodzenie. Jest to oprócz tego, że nasz najbardziej naturalny ruch, to jeszcze również jeden z dwóch najbardziej bezpiecznych sportów, jakie możemy uprawiać. Drugim jest pływanie, tylko że tutaj również pływanie nie jest dla każdego i dlatego chodzenie wybija się tutaj jakby na numer jeden. I bo na przykład bieganie, które też jest fajnym sportem, też nie jest dla każdego. Na przykład ja nie mogę biegać, bo kiedyś chciałem biegać i robiłem to bez <laughs> żadnego przygotowania, po prostu z dnia na dzień zacząłem biegać pięć kilometrów. No i przeciążyłem sobie staw skokowy, no i dzisiaj niestety nie jestem w stanie biegać, bo, bo, no bo na razie muszę po prostu wyleczyć tą kontuzję. Także takich problemów nie ma przy chodzeniu.
Więc, więc to jest kolejny taki plus. I tu jeszcze wracając do tematu limfy, ponieważ my mamy w sobie sto, sto kilometrów żył układu krwionośnego i mamy dwieście kilometrów, czyli dwa razy więcej układu właśnie limfatycznego. I gdy ta limfa nie krąży, no to właśnie źle się czujemy, zapadamy na choroby i tak dalej, i tak dalej. To są następstwa i konsekwencje tego, że właśnie jest brak ruchu. Bo nawet jeżeli jemy dobrze, a limfa nie krąży, no to właśnie te choroby powstają, ponieważ organizm sobie nie radzi z oczyszczaniem. A w momencie, kiedy chodzimy, kiedy łydki pracują i ta, ta limfa krąży, bo łydki pracują, więc po prostu następuje skurcz i, i rozluźnienie mięśni, więc to jest pompowanie tej limfy i ona zaczyna krążyć po organizmie, organizm się oczyszcza. No i w ten sposób właśnie możemy dbać o nasze zdrowie. Według naukowców, fachowców z Harvardu dziesięć tysięcy kroków dziennie to jest taka liczba, która już jest bardzo zdrowa dla naszego, dla naszego ciała. Natomiast dokładnie wyliczono, że dla kobiet jest to dwanaście tysięcy kroków, natomiast dla mężczyzn czternaście tysięcy kroków. I robiąc, robiąc te chociaż dziesięć tysięcy kroków dziennie, człowiek taki już lepiej się czuje, ma więcej energii, jest, ma mniej stresu, jest, jeżeli spacery robi sobie wieczorem, to lepiej się wysypia. Jeżeli jesteś lepiej wyspany, no to oczywiście lepsza regeneracja, lepsza, lepsza koncentracja, a jak jest lepsza koncentracja, to lepsza efektywność, więc to jest właśnie tutaj powiązane z tym, z tematyką mojego kanału, ponieważ właśnie będąc wypoczętym, lepiej pracujemy, tak, możemy zrobić więcej rzeczy w tym samym czasie i generalnie lepiej, na, lepiej działamy. Także myślę, że tutaj ym, przedstawiłem powody, dla których y, warto chodzić i naprawdę czasami możemy sobie z, wziąć y, zegarek, smartwatcha czy, czy po prostu telefon, włączyć taką aplikację, która jest tam zainstalowana i sprawdzić po prostu z ciekawości, ile robisz kroków po domu, czy właśnie w pracy, czy może, czy może właśnie idąc do pracy, czy i tak dalej, i tak dalej. I zachęcam Cię, że jeżeli na przykład masz, nie wiem, do sklepu około kilometra, czy nawet dwóch, to lepiej przejdź się na piechotę, zrób sobie spacerek, zamiast jechać, odpalać auto, zatruwać środowisko i siedzieć, czyli szkodzisz środowisku, szkodzisz sobie, a tak pójdziesz na, na spacer i, i same, <laughs> same korzyści. Także zachęcam do spacerów i to by było na tyle w tym odcinku, co chciałem was, Wam przekazać. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do chodzenia, jeżeli nie spacerowaliście jeszcze sobie do tej pory. Ja to robię już od dłuższego czasu i polecam. Znam też osoby, które tylko spacerując, nie wprowadzając żadnych diet, chudły i to naprawdę duże ilości.
Bo mówię tutaj o osobach, które ważyły na przykład po sto sześćdziesiąt kilo i, i po kilku miesiącach po czterdzieści kilo chudły, także to też tak działa i to jest też kolejna korzyść. Więc polecam jak najbardziej. Jeżeli to, co usłyszałeś, usłyszałaś, Ci się spodobało, to zostaw kciuka, subskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Zaglądaj na mojego Facebooka oraz Instagrama, bo tam cały czas się coś dzieje, cały czas coś nowego wrzucam. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, hej!